Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Idziemy, jest godzina gdzieś piętnasta, <laughs> a my się wybierzemy, wybieramy do lasu. Idziemy zobaczyć, czy jakiegoś upolujemy prawdziwka. Ale nie wiem, czy dam radę. A co to jest za grzyb? To nie jest ryc. Idziemy na prawdziwki. Zobaczyć, czy są. Hmm, może parę nazbieramy, może nie. Trudno powiedzieć, dzisiaj sobota, godzina piętnasta. Powiem wam, jeszcze samochody stoją, <laughs> a jeszcze deszcz pada. <laughs> A lało niesamowicie. A znowu deszcz pada. Ale już przestaje powolutku. Także pochodzimy tu troszkę po tych lasach. Poszukamy, może znajdziemy jakiegoś prawdziwka, a jak nie, no to, no to nic się nie stanie przecież. <laughs> No nie, świat się nie zawali naprawdę. <laughs> Witam Was jeszcze raz i pozdrawiam. Ten film będzie jutro rano do porannej kawki. Do porannej kawki. Oczywiście, jak jeszcze coś dogram. Zobaczymy, czy będą jakieś grzybki, czy nie. Trudno powiedzieć. Się okaże wszystko. <laughs> Ale warto posprawdzać, tak? Pochodzić gdzieś bokami, jakieś takie miejsca. Może gdzieś tam coś, chociaż tyle ludzi tutaj przeszło, że tu nic nie powinno być. Widzicie, jak to jest wszystko, ta trawa jest zgnieciona tu. Chodzili po prostu i sprawdzali, czy grzybów nie ma. Dlatego tu nie liczę na nic, że po drodze coś zabiorę. Coś tam widzę. Tam coś jest. Chodź, ale co tam jest? Chodź, zobaczymy. Chodź. Widzicie z drogi. Na żywo. Na żywo. Chodź tu, tu. Ale stój, stój, bo tu jakiś grzyb jest. Zobaczcie. Co to jest za grzyb? A, kozaczek. Zobaczcie. Widzicie? I, i ślimior. Oczywiście. Ale ładny. Młody kozaczek. Może być. Biorę do koszyczka. Chociaż dzisiaj prawdziwki, ale taki kozaczek bardzo smaczny do jajuszka. No naprawdę. Dobra, no to widzimy się może przy jakimś pierwszym prawdziwku. Oby. Oby się tak stało. <laughs> No to chyba mamy pierwszego.
Ale piękności, zobaczcie. Jest. Ładny. Ale ktoś idzie. Muszę kończyć. <laughs> Bo ludzi chodzi tyle, że... Ale ten jest ładny, prawdziweczek. Młodziutki, malutki. No, widzicie. Powoli wychodzą. Idziemy dalej poszukać. Dobra, mogę nagrywać. <laughs> Już nie ma nikogo. I tu znalazłem takiego drugiego, zobaczcie. Widzicie? Ale wcześniej nie mogłem się schylić. <laughs> Za dużo ludzi chodzi. Ale już zjedzony troszkę. Ale ładny. Ładny. Zdrowy, młodziutki. Dobra, do koszyka. Idziemy dalej. No. Ładnie się zaczęło. <laughs> Zobaczymy, jak się skończy. Tu Jaresku. <laughs> Zobaczcie. Ale ktoś mi połówkę mi zostawili. Zobaczcie. Ale zdrowy. Ale pół. Kapelusza jest pół. Ale jest zdrowy. Twarda noga. No, super. Już mi się zaczyna podobać. <laughs> Coraz, coraz, coraz fajniej się robi. No to pochodzimy jeszcze. Poszukamy. Może jeszcze coś znajdziemy. No zobaczymy. Ale nie przeszkadzaj mi. <laughs> On mi zasłania teren. No to powiem wam, chyba mam jeszcze jednego. Jasne, że tak. <laughs> Biała. Zobaczcie. Ale ładny. Przepiękny. Ładny prawdziweczek. Wszystko młodziutkie. Bardzo ładny. Muszę tu powoli chodzić. Takie białe jakby były wszystkie, to by było widać. <laughs> On spod liścia po prostu wyszedł dopiero i jeszcze nie zabarwił się od góry. Ładny, bardzo ładny. Do koszyka. I dalej szukamy. Powiem wam, że są takie małe, tylko strasznie duże, już zjedzonych jest, po prostu nie ma nic. Tu jest już, zobaczcie, taki malutki i już zjedzony. To jest aż, aż nienormalne, żeby to aż tak. A tu co jest? Patrzcie, to trochę większy. Zobaczcie, co to jest. Cały zjedzony. No jak tu grzyba znaleźć? Jak to wszystko jest tak zjedzone. Niesamowicie.
Nie dość, że powoli <laughs> trzeba chodzić, to jeszcze zostawili ty. A jak w ogóle ci coś zostawią. O, tu jest coś. Taki maluszek. No chociaż jeden nieobgryziony. Jakbym go zostawił, to jutro go nie ma. Zobaczcie, jaki ładny. To taki słoiczkowy. <laughs> A to? Nie, to nie są prawdziwki. No i teraz powolutku, powolutku. Tak szukamy, szukamy, szukamy. O, jest. Szukamy, szukamy, szukamy. O, ten już jest trochę większy, ładniejszy, patrzcie. O, ładny, co? I nawet, zobaczcie, nic nie obgryziony. No ładne. No takie są piękne. Chyba pójdą do mrożenia, takie ładne. Będzie na zimę jak znalazł. Dobra, chodzimy dalej. Oby jak najmniej tych zjedzonych było. <laughs> Ale jest strasznie dużo, powiem. Powiem wam, że fajnie rosną. <laughs> Jakie ukryte. Jak nie ma liści, to tak szybciej człowiek dopadnie. Ale jest po południu i to też tak człowiek nie widzi za bardzo. Ale tu są trzy, widzicie. O, dziurki zrobię zareagować. A tu, patrzcie, pod liść. <laughs> Mówię, taki cztery. Ale ładne. Do koszyka. Piękne, takie malutkie. Właśnie, słoiczkowe. Ale one pójdą do, do zamrożenia. Chodź tu, Ares. Ares do mnie. Moment. Muszę wyłączyć. Dobra. Jakiś pies szedł z właścicielem. Nie zauważyłem i obserwował mnie, co ja tu robię. Także już jest chyba miejsce spalone. <laughs> Ale trudno. Co zrobić? Tego teraz ładnego takiego zerwałem. No chodzimy dalej. Może jeszcze coś się uda nazbierać. Zobaczymy. Jakie. Kurde, się schylam czasami niepotrzebnie, ale... Ares! Dobra. No tego wam pokażę, <laughs> bo warto, bo już trochę lepszy jest. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny. No, ten jest ładniejszy. Ten jest ładniejszy. A to? To nie są prawdziwki. Myślę, że młode prawdziwki. Ale ten, ten jest rewelacja. Może być twardy, sam raz tak. <laughs> Chodzimy, chodzimy. Znalazłem trzy, ale nie warto było pokazać, bo tak e, po prostu objedzone, że oj Jezus, oj. Ja nie wiem, co to w tym roku. Takie objedzone są te, te prawdziwki, że po prostu szok. Dobra, szukamy dalej.
O kurde, myślałem, że to tu. A to takie malutkie. Dalej takie malutkie, widzisz? Widzicie? Dalej takie malutkie rosną. O. Zobaczcie to. Takie maluchy. Dobra, niech se rośnie. Nie ma sensu, żeby to zrywać. Ale no trochę ich jest, powiem tak. Tylko że maleństwa, takie same maleństwa. <laughs> Do koszyczka. A ten, ktoś tu szedł, przewrócił, patrzcie. Widzicie? I grzybiorz tu szedł. Nie zauważył. Ale ja go zauważyłem, przewrócony, ale jest. No tu coś jest. A? Patrzcie, tu jest zjedzony całkiem. No przynajmniej, o tego będę mógł zerwać. No wychodź. Też jest trochę zjedzony, ale ale jest ładniejszy. O, ale, ale zjedzony jest strasznie z tej strony. Ale do koszyka. No i trzeba tak to kurde obserwować, <laughs> bo ciężko je tutaj zauważyć. A dobra, idziemy dalej. Idziemy sobie w dwa miejsca. Ja już i tak jestem zadowolony, bo cokolwiek mam w sobotę po południu, to naprawdę i tak jest ok. Na tyle ludzi, co tu chodziło. Hmm. Dobra, idziemy dalej. Ares, sarenka leży oczywiście i ogląda, co ja tu robię. Ares, proszę cię, nie deptaj mi po grzybach. <laughs> Bo tu znowu taki maluch. Zobaczcie. Ale ładny. Obok liści, dlatego go zauważyłem. Bo tak to nie byłoby żadnej szansy. Ale jest ładny. Twardy, piękny, prawdziwy. Super. Do koszyczka. Idziemy dalej. Tego muszę wam pokazać, bo, bo jest naprawdę fajny. Zobaczcie, jak pod drzewem stoi. Pięknie. O. <laughs> Mordeczka. O. Zobaczcie, jaki ładny. Szkoda, że jeden. Ale dobry jeden. Tu jeden, tam jeden, tam jeden. Się nazbiera, tak. Ładny, piękny.
I po takich właśnie chodzimy miejscach. Nie ma tu jeszcze czegoś. <laughs> Pokazujcie się. No, gdzie? O, jest. Patrzcie. Jest, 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 jest. Ten już troszkę zjedzony, ale też jest ładny. <laughs> Jest drugi. A myślałem, że jeden będzie ładny. Do koszyczka. Ares. Ares musi leżeć. Bo zmęczony przecież. Hmm. Dobra, tu już raczej nic nie będzie. Idziemy dalej powolutku. Ale ten pięknie tu wychodzi. A już chciałem zrobić krok. <laughs> A tu mówię, coś tu jest. Zobaczcie. Piękny. Pięknusi. Zrobię mu zdjęcie. A co? Co mi zależy? Dobra. Zrywamy. Jest piękny. Dobra. Zasypane. Jeszcze tu kawałek pochodzę. Idziemy na inne miejsce. Może tam coś się też pokazało. No już powiem wam, we wszystkich miejscach. Ostatnio byłem, to nie było we wszystkich miejscach. Teraz już we wszystkie miejsca zawsze coś jest. Może nie za dużo, ale, ale są. Ale ludzi, wiecie, też chodzi. Ale ładny, ten jest piękny. Do koszyka. I tu pójdź. Tu pochodzimy sobie jeszcze chwilunię. Hmm, ale się strasznie powoli chodzi. Są takie <laughs> małe. Ale, ale to nic. Będą w, w zimę, pychota będzie. Dobra, nic nie widzę. Idziemy dalej. No i powiem wam, że znowu mam piękności. Chodź tu, Ares. Siadł ładnie. No, połóż się ładnie. No, połóż się ładnie. Połóż się ładnie. Nie tam, gdzie grzyby. O, <laughs> lubi tak, wiecie, na grzyba się położyć. No to ja wam pokażę. Tego zostawiamy. Tego malucha. Niech sobie rośnie. A tu pod drzewkiem takie piękności. <laughs> Proszę. O. Taki mi się podoba. To jest coś wspaniałego. Te to już jest taki naprawdę rewelacja. Ale to nie wszystko. Teraz jeszcze muszę wam pokazać. Zobaczcie, jakie tu parzoły są. <laughs> Właśnie po takich trzeba chodzić. <laughs> Dobra. Zobaczcie tu, jak stoi piękniusi. Oje, ale ma grubą nogę. A głęboko. Zobacz jaki. Zobacz, jaki piękny.
No powiem, że wspaniały. <laughs> Borowik wspaniały. <laughs> Ładny to. <laughs> Piękny. Piękny brawus. Ale to jeszcze nie wszystko, bo ja tu jeszcze widzę tego takiego jednego tu. Już trochę objedzony, ale też jest ładny. Zobaczcie. Biały, piękny. Piękny. Dobra, idziemy dalej. Może znajdziemy jeszcze coś, póki nie ma ciemno, bo już jest siedemnasta. Hmm. No to zobaczcie teraz. Bo ja jestem po prostu w szoku. Nie wierzę. Zobaczcie na to. Niemożliwe. No po prostu niemożliwe. O, już trochę zjedzony. Przez chrząszcze oczywiście. Ja, chrząszcze, widzicie? Patrzcie, to takie drobne. Dobra, niech sobie zjedzą tutaj. O, ale tu mamy jeszcze jednego młodego. Piękny. Ale ten będzie zdrowy, bo on jest zdrowy, tylko przez chrząszcze. Ale jest piękny. I tu mamy. <laughs> Patrzcie. A tu ten młody, takim całkiem malutki. To zostawiam. Przykryjemy go. I tego weźmiemy. Zobacz, jakie piękności. Ale ten potęga. Czekajcie, porozglądam się tu. Jeszcze, bo tu nie widać za bardzo, bo liście. Tu są kubki jakieś, patrzcie tu. Zobaczcie to. <laughs> Widzicie to? Patrzcie ten, jak krzywo rósł. Ale piękne. Już nie ma. Ale piękności. Zobaczcie to. No nic, damy je do koszyka. W domu je będę obrabiał, bo ja teraz nie mam czasu, żeby je obrabiać, bo jest zaraz się ściemni, a ja <laughs> i nic nie będę widział. A chcę jeszcze tutaj troszkę pochodzić po lesie i posprawdzać. Proszę. Jeszcze maluszek. Proszę. Ładny. Trzeba schylić się po prostu i sprawdzić, czy tam nie ma czegoś. Na przykład takiego, o. <laughs> Ale piękny, ale piękny. Zobaczcie. No i teraz jeszcze tu idziemy na żywo już. Idziemy na całość. O! Zobaczcie to.
Tylko jakaś kubka liści. O, ten już jest robaczywy. Mhm. Szkoda. Szkoda grzyba. Ale trafiłem na jakiś tu wysyp. Hmm. I tu mamy jeszcze jakiegoś ładnego, piękniusiego. Nie no, ale się obłowiłem dzisiaj. Uff. Pięknie. Do koszyka. Idziemy dalej. Powiem wam, zrobiłem parę kroków i tu taki ładny stoi. Chodź tu. <laughs> Chodź tu do mnie. <laughs> Chodź tu. Jesteś mój. <laughs> Jesteś mój. Ale gdzieś się tam zapodział. Zobaczcie, jaki ładny. Hmm. Tu taki maluszek, ale on już jest, patrzcie. Widzicie? Zjedzony. Szkoda. Ale to nic, bo mamy tutaj. Zobaczcie. Następnego mamy. Mamy tu jeszcze maluszka. No zrobiłem trzy kroki dosłownie, no może trzy metry. Żeby nie przesadzić. Zostań, Ares. Tu gdzieś jeszcze coś widziałem. Tylko patrzyłem, żeby Ares koło niego nie... To jest muchomor. Tu jest to. Zobaczcie tu. Jaki piękny. No to... Nie, no to jest niemożliwe. Zobaczcie. Tu, tu. I jeszcze tu. Taki do zamrażarki. Piękny. Dobra. Posprawdzam jeszcze tu troszkę, pochodzę. Czy tu czegoś nie ma? To nie. To nie jest to. Idziemy dalej. A tu? Nie. To nie jest prawdziwek. O, ale się nachylałem. <laughs> Patrzcie. Jaki tu był piękny grubas. Ale tak zjedzony. Zobaczcie to, co zostało po nim. Ale jak sobie tak przyglądłem się, no tu, tu jeszcze jeden rośnie. I ten jest dobry. Piękny. O. Zdrowiutki. Piękny. Hm. Takie to coś wspaniałego. Do koszyka. <laughs> Chodzimy dalej.
Mamy tu takiego teraz ładnego. <laughs> Śpieszę się, żeby, wiesz, nie, nie, nie mogę tak za bardzo powoli chodzić, tak jak zawsze, bo, bo po prostu będzie ciemno i... Ale ten jest ładny. Najlepsze jest to, że... Czekajcie, zobaczę, czy tu nie ma. Nie ma. Jeszcze tu sprawdzę, czy czegoś nie ma. Ale wiecie co? Zobaczcie, co mi z lasem zrobi. Widzicie to? No przerzedzają raczej, ale nie wiem czemu tak. Teraz akurat jak grzyby tu można <laughs> przyjechać. Ja nie wiem. Zobaczcie to. To samo. Jak to mam wejść do tego lasu? Zobaczcie, jak to wszystko jest poprzewracane. Jak mam te grzyby tam zbierać? To ja nie wiem, naprawdę. Heh. No nic, tu jeszcze zobaczymy. Po tymi... Ale tu nic nie zobaczę teraz. Pełno gałęzi. Hm. Wejdziemy tam zobaczyć, jak tam wygląda, ale będzie ciężko. Powiem wam, zobaczcie, no nie ma jak tu chodzić, no. Po prostu jest masakra. Jak ja tu grzyba <laughs> znaleźć? Nie ma takiej opcji. Tu ciężko mi było wejść w ogóle. To jest tak. Zobaczcie, tak to leży wszystko. Wszystko. Hmm, no szkoda, mogliby tak miesiąc później. No, trudno. Idziemy jeszcze trochę poszukamy, jak nie, to z powrotem, bo ja już jestem mokrusieńki przez te chaszcze tu przechodzić. Ares leży. No mam jednego, ale no zobaczcie, jak tu cokolwiek mam zobaczyć. Jakie grzyby są. Tu trochę tak, wiecie. O. O, dwa są nawet. <laughs> Ładne dwa. Takie maluchy. O Jezus. No tu jeszcze można było zauważyć cokolwiek. Ale dalej ciężko. Ciężko. Ale nic. Przejdę to jakoś tak bokiem. Spróbuję zobaczyć jeszcze. Może coś zabierzemy, ale, ale nie obiecuję. Takie dwa maluchy są. Idziemy. Tylko jak? <laughs> Jak ja go tu zobaczyłem, to ja nie wiem. Nie mam pojęcia naprawdę. <laughs> Ale jest. Ładny. Myślę, żebym tu więcej nazbierał, ale po prostu jak ja mam tu coś zobaczyć? O, jest. Patrzcie, ledwo zauważyłem. I jeszcze jeden taki mniejszy obok. Ładne trzy.
Piękne. No ale zobaczcie. No jak ja tu mam to zauważyć? Po tymi drzewkami. O, ale tu mam. Tutaj jest. O Boże. Taki ładny. O. I tu jest chyba jeszcze jeden. Jasne, że tak. Ale tu jest chyba jeszcze jeden. Maluch. No jest tego, ale jak ja tu mam tu pod tymi gałęziami tutaj zobaczyć? Tu jest chyba. <laughs> Jasne, że jest. Zobaczcie, jaki piękny. Ale cudowny. Hmm. Dobra. Naokoło to przejdziemy, zobaczymy. To co? Mamy jeszcze kawałek do autka, ale już nie będę wam pokazywał. Widzieliście na filmie. Teraz wam też pokażę. Tylko tak, bo one są nieobrane, bo już jest e, szósta dochodzi, osiemnasta i są to, widzicie, że są brudne, <laughs> ale jest ich bardzo dużo, jest ich masa. Po prostu no cudowne są. Naprawdę, jak je ubiorę, jakie piękności będą. Mm, bo jak zanim ja bym to wszystko zrobił, a ludzi jeszcze było w lesie, to nie ma sensu po prostu. Szkoda czasu, a teraz na fotelik sobie to fajnie pobry, porobię. Pędzelek wezmę. <laughs> Żonka mi pomoże. <laughs> Żonka, po... ja już jestem zmęczony. Jestem niecałe dwie godziny w lesie, ale po prostu mokrusieńki jestem. Ale tylko z tego względu na tą wycinkę, co tam robili. Tam nie szło chodzić po prostu. Ja nie... Przez takie trawy i rowy musiałem przeciskać się, żeby z powrotem iść, bo mówię, no nie wyjdę, po prostu nie mam się, nie ma szans, a jeszcze <laughs> Ares też Sarenka tak przeskakiwał. Masakra. Mówię, nie Ares, idziemy tu. Idziemy tu, przez trawy, przez takie te. A, i po prostu wykończyło to nas. A Ares też ma po prostu dość. Ares już sapie język wyciągnięty i <laughs> no tak to jest. Ale jestem zadowolony. Naprawdę prawdziwków bardzo dużo. Nie wiem, nie liczyłem tego. Mm, ale jest bardzo dużo. Bardzo dużo małych jest, malutkich, to dopiero wychodzi spod tych listków. Tego nie widać, zresztą widzieliście na filmie. Jak to wszystko ruszy, to no wiadomo, że grzybiarze też ruszą. No, ale nigdy wszystkiego nie wyzbierają, tak? Także lepiej iść do lasu, spacerek zrobić, parę grzybków zerwać. Coś przyjemnego, to jest coś fajnego. <laughs> Dla mnie to jest coś, coś pięknego. A nie iść do lasu na spacerek, który jest piękny, ale I te śmieciuchy wynosić, które nie są piękne. To wolę grzyby wynosić. Ale no śmieciuchy też trzeba wynieść po prostu, bo nienawidzę po prostu chodzić po lesie i pełno śmieci jest. To jest katastrofa. Byłem ostatnio w takim lesie, powiem wam. No gdzie by człowiek nie stanął, to śmieci, szkło, wszystko. Ale powiedziałem nie, nie ruszam tego, bo ja po prostu tutaj. Te moje rejony, bo ja mam tylko dwie ręce. No dobra, już nie przedłużam. <laughs> Życzę wam miłego dzionka, smacznego niedzielnego obiadu. No i trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja mam jeszcze trochę do autka i powolutku się z Aresem zaczołgamy. Pa, pa. Do następnego.